A Mary, Mary, ach piękna Mary, Mary. Człowiek jestem szczery, więc powiem ci bez ściemy, że pełnaś uroku, co noc mi dajesz spokój. Dotrzymujesz kroku, lecz nie chronisz od kłopotów, nie. Nie twoja wina, wiem, że wolność ci zabrano, poddano genetycznym zmianom, z obawą, że obudzisz nas swą sprawą, że odsłonisz prawdę całą, że rozkochasz Polskę całą, choć tu jesteś wciąż cię mało, bo Mary słodziutka, jasnozieloniutka, łagodna w skutkach, jej wrogiem jest wódka. To sensemila, naturalna chwila, kleję i zawijam, do taktu się rozpływam tak, wciąż zakazana jest mama Juana. Traktuję z grana każdą ustawę chama, wiem, moja mała, i tak się odnajdziemy, spotkamy gdzieś w plenerach, razem zrelaksujemy, bo
Daję ci moją słodycz tak od wielu lat, od wielu lat, od wielu lat. I dotykam cię łagodnie, kiedy ostro traktuje ciebie świat. Yeah, I, wiesz, ostatecznie ważne są twoje ruchy, liczysz się tylko ty, tylko ty. Jestem tu, by cię tulić, żeby odpędzać mroczne sny. Yeah.
Czasem kocham cię, czasem mam cię dosyć, czasem uspokajasz mnie, a czasem strzelasz fochy. Po wewnętrznej stronie żył czuję twój miękki dotyk, gdy przenika mnie twój oddech gdzieś pośrodku nocy. Hej, pozwalasz mi cieszyć się tym, co mam, z tobą nigdy już nie będę sam. Napełniasz głowę światłem i snami, purpurowa mgła niech będzie z nami.
A Mary, Mary, pachnąca Mary, Mary. Ty powiedz mi, kochana, czemu ciągle chcą nas dzielić murami, kratami, wszelkimi zakazami? Za to, że na co dzień ze sobą przebywamy. Ty powiedz mi, kochana, czemu jesteś niedostępna dla każdego w kraju, zwykłego konsumenta? Jak do Holendra, no chodź do mnie piękna. Zrobimy to razem, wiem, droga będzie kręta. Poszukam spokojnego miejsca, by się zrelaksować. Po spotkaniu z tobą zawsze wolna moja głowa. O czym jest mowa dziś? Mówię, o czym mowa. Nikogo nie zabiłaś, wciąż chcą cię szykanować. Gdzie wolność słowa? Gdzie wolność jest wyboru? Nie ma tego, nie żyjemy w państwie pełnym chorób. Gdzie tu logika? Wszystkich chcą nas pozamykać. Nie obchodzi mnie to, dziś tobą chcę oddychać, bo
Daję ci moją słodycz tak od wielu lat, od wielu lat, od wielu lat. I dotykam cię łagodnie, kiedy ostro traktuje ciebie świat. Yeah, I, wiesz, ostatecznie ważne są twoje ruchy, liczysz się tylko ty, tylko ty. Jestem tu, by cię tulić, żeby odpędzać mroczne sny. Yeah.
Mary, Mary, John, FIFA, Bongo, Phyllis, ziom. Podklej bucha w tej chwili, kiedy wciągasz siwy dym do swoich płuc. Działaj tak, żeby wyszło ci na plus. T H C to moje drugie imię. Ci, co jarali z nami, wiedzą, że nie kłamie. Wielka morda. Na mnie możesz liczyć śmiało. Ile by nie było, to i tak jest za mało. Kiedyś piątka na trzech, dziś dycha solo. Wilku, wilku jest poza kontrolą. Mój dealer nie ściemnia. Normalnych ludzi jeszcze jedno, hodowanie rąk nie brudzi. Najlepsze ziółka, filterek bibułka. Lubię, gdy skarbów pełna jest szkatułka. Często robię przerwy, żeby poczuć, jak to sieka. Nie tracę werwy, na nowe drzewka czekam. Jaram, jaram, jak stary rastaman. Gandziaman, uleczy cię jak szaman. To jest moc ukryta w roślinie, tylko nieświadomi szargają jej opinię. Wow!
Daję ci moją słodycz tak od wielu lat, od wielu lat, od wielu lat. I dotykam cię łagodnie, kiedy ostro traktuje ciebie świat. Yeah, I, wiesz, ostatecznie ważne są twoje ruchy, liczysz się tylko ty, tylko ty. Jestem tu, by cię tulić, żeby odpędzać mroczne sny. Yeah.
Sadzić, palić, zalegalizować! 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 Sadzić, palić, zalegalizować!